Okej, chciałem połączyć parę faktów, aby pomóc wam zobaczyć związek Donalda Trumpa z Rothschildami. Nie jest to łatwe, ponieważ nie ma wiele informacji na ten temat. Zrobię co w mojej mocy, aby połączyć te fakty. Większość z was widziało to zdjęcie Donalda Trumpa, Billa Clintona i Hillary Clinton oraz Melanie Trump. Wiadomo, że Donald Trump jest dobrym znajomym Billa i Hillary Clinton. Teraz zobaczmy na inną znajomą Hillary Clinton, Lynn Forester. Widzimy tu ich zdjęcia, jest dobrą znajomą Billa Clintona i Hillary Clinton. Mam na myśli najlepszą przyjaciółką Hillary Clinton. Teraz widzisz już, jak blisko Hillary Clinton jest z Donaldem Trumpem, z Billem Clintonem oraz Rothschildami. Teraz chcę pokazać, łącząc ich z Donaldem Trumpem oraz Rothschildami. Zobaczymy. To jest najprawdopodobniej jedyne zdjęcie. Po pierwsze, osoba, z którą jest Lynn Forester, jest... Jego nazwisko dzisiaj to Stein. Andrew Stein. Jego prawdziwe nazwisko to Finkelstein. Jego ojciec, jego nazwisko to Finkelstein. Jerry Finkelstein jest multimilionerem, wydawcą New York Law Journal. Między innymi. Andrew Finkelstein zmienił swoje nazwisko, ok? Na początku zmienił swoje nazwisko. Andrew Stein skrócił swoje nazwisko, kiedy wszedł do świata polityki. Był mężem Lynn Forester, która była najlepszą przyjaciółką Hillary Clinton. Pokazałem wam ich zdjęcie z Donaldem Trumpem.
Widzicie to zdjęcie?
Donald Trump. You see these pictures? Back before she married Rothschild, right?
To było zanim wyszła za mąż za Rothschilda.
Remember, this is the woman who's now married to Rothschild.
Pamiętaj, jest to kobieta, która jest żoną Rothschilda.
She, Lynn Forster, that is now Rothschild, is the CEO of Rothschild Company.
Lynn Foster, która stała się Rothschildem, jest CEO firmy Rothschildów.
Okay.
Składam to wszystko w całość, aby łatwiej było to zauważyć, że Donald Trump jest z tym połączony.
Put all this together you can see how Donald Trump is very much connected. Okay. So now,
Obejrzyjmy film.
let's watch a video with,
Nazwę go zgodnie z prawdą, czyli Finkelstein.
I'm just going to call him what he is. He's Finkelstein. He's not Stein.
On nie nazywa się Stein.
He changed his name to shorten it for politics, but it's really Finkelstein.
Zmienił nazwisko dla celów politycznych. To Finkelstein.
So we'll watch a little bit of a video, and I want you to notice something about his hands.
Obejrzyjmy ten film. Chcę, abyście zauważyli jego dłonie. Otwórzmy ten film.
So let's go ahead and start this video. Notice his hands.
Zauważ jego dłonie i pamiętaj, gdy zobaczysz jego dłonie.
You see his hands. Who else do you know that does the same thing?
Pomyśl, kto jeszcze robi podobnie.
Remember, he's very good, close friend with Donald.
Pamiętaj, że jest to bardzo bliski znajomy Donalda Trumpa.
Okay, before I play this audio for you, I want you to see how much he supports Donald Trump.
Zanim włączę ten wywiad, chcę, aby było widoczne, jak bardzo popiera on Donalda Trumpa. Patrzę na jego dłonie. Trzyma tak dłonie cały czas.
Notice his hands. He keeps his hands like that during the whole time.
Jest to coś, co robi Donald Trump. Uwaga!
It's the same thing Donald Trump does. Are you listening, people?
Możesz znaleźć w internecie informacje o tym, że sataniści wykonują ten gest dłońmi, zgadza się?
You can go on the internet and find that Satanists do this hand sign. That's right. And this is not a pyramid.
To nie jest piramida. On łączy palce. Ma to związek z energią.
This has to do, he's touching his fingers together.
Słuchajcie uważnie.
This has to do with energy. Are you listening to me? This has to do with energy.
Ma to związek z energią.
They literally believe being conduits of energy.
Oni dosłownie wierzą w to, że są pośrednikami dla tej energii. Nawet Donald Trump powiedział, że energia jest wszystkim.
And even Donald Trump came out saying energy is everything.
Po co dotykać palców w ten sposób?
Well, why touch your fingers together like that?
Ma to miejsce w jodze.
Same reason that in yoga they touch their fingers together.
Tam też występuje składanie palców razem.
They really believe this.
Oni naprawdę w to wierzą.
And so what they're doing is they tap into
Oni podłączają się pod tą energię, pod energię duchową tego świata.
the energy or the spirit of this world, the energy of this
Wiemy, że tą energią jest szatan, książę i potęga.
We know that energy is Satan, The prince and power of the air.
Czy słuchacie mnie uważnie?
Are you listening, people?
Pokazałem wam, że Donald Trump jest dobrym znajomym, bardzo bliskim przyjacielem.
So now I've shown you how Donald Trump is good friends, very close friends.
Mówił o tym, że był w Białym Domu nie tak dawno temu z Donaldem Trumpem.
And in fact, he's going to talk about how he was over at the White House not too long ago.
Nadal są bliskimi przyjaciółmi.
They're still very close friends. You're going to see how much he supports Donald Trump.
Widać, jak bardzo wspiera Donalda Trumpa.
And remember, this is
Pamiętaj o tym, że jest to były mąż Lynn Forester de Rothschild.
of now Lynn Forester Rockefeller. All right? I'm trying to put together connecting the dots all to see that Donald Trump, without question, is in bed with the Rothschilds.
Próbuję to połączyć fakty, abyśmy mogli wszyscy zobaczyć, że Donald Trump ma powiązania z Rothschildami. Pomimo tego, że próbuje to ukryć tak dobrze, jak tylko się da.
As he can. So let's go ahead and play this.
Włączmy ten film.
Have many
Wielu z twojej partii nie mówi o podatkach ani służbie zdrowia.
spitting it out on taxes.
Ale mówią, że on jest zły, usuńmy go z urzędu.
Let's remove him from office.
Wynika to z działań Trumpa, a nie zaakceptowano tego, że Donald Trump został mianowany na prezydenta.
The fact that Donald Trump was elected president, and
I od tego samego początku, jeszcze za czasów Obamy, Clintona,
the deep state, the Clinton, Obama holdovers in the agencies, they're
próbują zdelegalizować go jako prezydenta.
president, and they want to mistake about
Chcą go postawić w stan oskarżenia.
So,
Więc jeżeli chodzi o rok 2018 i reformę podatkową, jaka jest twoja rada dla demokratów w obcowaniu z prezydentem?
victory for the president. Not working with this president.
Demokraci popełniają błąd przez wspomnienia o oskarżeniu prezydenta. To nie ma sensu.
resisting.
On jako prezydent ma jedne z najlepszych wyników, jakie widziałem.
This president has one of the best records I've ever seen, and I've been around a long time.
Te obcięcia podatkowe pomogą dziesiątkom milionów ludzi zaoszczędzić pieniądze.
Tens of millions of people going to put money in their pockets. We've already
Widzieliśmy już oświadczenia korporacji o rozszerzeniu wpływów bonusy, bonusy dzień po wprowadzeniu ustawy w życie.
jobs. The bill passed, they were giving bonuses.
So let's get specific, though, about, say, infrastructure. Chuck Schumer's
Chuck Schumer pracował z prezydentem. Zna go pan? Jako demokratę z Nowego Jorku. Czy potrafi pan wymienić jakiegokolwiek demokratę, Schumera czy kogoś innego, kto będzie głosował za pakietem infrastrukturalnym?
specific or is it going to be resist again in 2018?
Uważam, to byłby duży błąd ze strony demokratów, aby głosować przeciw.
I think it would be a big to resist the infrastructure bill. I think
Jest to jedna z tych rzeczy, które prezydent chce wprowadzić, czyli silny pakiet infrastrukturalny.
is a strong infrastructure bill. I mean, we have airports
Lotniska się psują, mosty upadają. Dużym błędem dla demokratów byłoby odmówienie współpracy.
having said that they want to Work with him, not to work with him.
They want to work with So now you've
Jako Nowojorczyk zna pan Donalda Trumpa od dekad, na długo zanim został politykiem. Wierzy pan, że został on źle przedstawiony przez media w ciągu ostatniego roku? Spędził pan pół godziny w gabinecie owalnym w tym tygodniu. Proszę określić jego nastrój i jakie decyzje musi podjąć. Czy to na Twitterze jego własny sposób na porozumienie się z demokratami? Czy on sam może wykonać to lepiej w kwestii pracy z demokratami?
job of working with Democrats and reaching out.
Uważam, że wykonuje on dobrą robotę, jeżeli chodzi o tę reformę podatkową oraz dostosowanie przepisów.
Fantastic job. Cutting the regulations, and he made a campaign promise
Jego obietnice wyborcze Jerozolima to zrobił. Obiecywał, że zajmie się ISIS, to zrobił.
he did that. He made a campaign promise he was going to crush Raqqa, ISIS in the Middle East.
ISIS. Yeah.
He's done that.
Nie znam wielu prezydentów, którzy już w pierwszym roku kadencji mieli lepsze wyniki.
So I don't know few presidents in their first year they actually have a better record. I think he needs to
Now, just to let you all know, Finkelstein, the Rothschilds, and Jerusalem,
Abyście wiedzieli, Finkelstein, Rothschild i Jerozolima, te obietnice, które dawał Donald Trump,
when these promises that Donald Trump made all benefit them, right?
one wszystkie są z korzyścią dla nich. Są korzystne dla syjonistów.
It benefits the Zionists, and that's what these are. These people are Zionists,
O to tu chodzi, oni są syjonistami, czyli należą do synagogi szatana.
Satan. So here you see the connection.
Widzimy tutaj połączenie, Rothschildowie należą do synagogi szatana.
Rothschilds are the synagogue of Satan. You know, that's who they are.
Oto kim oni są.
And here you got this guy that's connected, and his previous wife being, who's now the wife of Rothschild.
Tu mamy tego osobnika, który ma połączenia. Jego była żona jest żoną Rothschilda.
And Donald Trump,
Donald Trump jest prezydentem USA.
President of the United States, they're all buddies, they're all friends.
Oni wszyscy są dobrymi przyjaciółmi.
Okay? So this is why Donald Trump has kept his promises and actually has fulfilled at least two of those we just talked about, is because they have an agenda.
Z tego powodu Donald Trump dotrzymał obietnic. Dotrzymał co najmniej dwóch z nich, o których mówił, ponieważ mają wspólne cele. To jest synagoga szatana Rothschildów i ich agenda.
This is the Rothschild Synagogue of Satan agenda, okay? And
Nazywa się to synagogą szatana.
Synagogue of Satan, folks.
Szatana, synagoga szatana.
Satan. Synagogue of Satan. Are you listening? So let's go ahead and finish up this audio here,
Dokończmy ten film. To będzie na tyle. Dokończmy ten wywiad.
and I guess that'll be it. Let's just finish up this audio, and that'll be enough for this video.
do some fireside chats, really communicate with the people on a regular basis what he's going to do.
Więc nadal używać Twittera i przemawiać do obywateli. Media nie są sprawiedliwe dla niego.
Talk directly to the American people.
Yeah, the media, Ed, Is so unfair to this president.
Andrew Stein, wesołych świąt, dziękuję.
Trump, Merry Christmas, sir.
Thank you.
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski KILLUMINATI WEAR, który oferuje odzież literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team.